Drodzy goście. Właściwie mogłabym zacząć od pytania, czy w Ministerstwie Kultury istniały jakieś tajne informacje, że będzie problem z Krajowym Planem Odbudowy i środkami europejskimi na to ambitne przedsięwzięcie. No ale oczywiście nie będę tak w ten sposób pytała, bo zważywszy na rozmiary tutaj delegacji ministerialnej, ja jednak rozumiem, że Państwo macie dla nas wiele ciekawych informacji, co nas cieszy, bo bardzo lubimy, kiedy są informacje dobre, bądź przynajmniej obfite i bogate dla sfery kultury. No, niemniej z dokumentu, jaki, jaki krążył, czy został udostępniony, tych załączników do, czy też tych zadań i, i, i reform, jakie były przewidywane w Krajowym Planie Odbudowy, właściwie w, pod hasłem kultura czy Ministerstwo Kultury znaleźliśmy dość niewiele konkretów i stąd była taka nasza ochota, by się dowiedzieć, jak to właściwie ma być i czy rzeczywiście plan, Krajowy Plan Odbudowy no, dostrzegał, czy to była kwestia, że ministerstwo nie zmieściło się ze swoimi propozycjami, czy też nie jest, nie był ten plan w ten sposób pomyślany, aczkolwiek moim zdaniem powinien być też tak pomyślany. Więc tak jak mówię, no, zobaczymy, z jakimi wiadomościami Państwo tutaj do nas przyszliście, bo nie bardzo je w innym trybie można je znaleźć. Z takim zastrzeżeniem, że właściwie nie jestem pewna, czy, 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 czy te przedsięwzięcia, nawet jeśli one są, będą realizowane, bo jakby pierwsze pytanie jest takie, a przynajmniej tak znaleźliśmy w materiałach dostępnych, że te reformy obszaru kultury zamieszczono wyłącznie w części pożyczkowej Krajowego Planu Odbudowy. A więc jeśli tak, to do tej pory nie wiem, bo nikt nam tak nie daje takiej wyczerpującej informacji, czy jeżeli nawet awansem zaliczkowo pewne przedsięwzięcia uruchamia się w oparciu o krajowe środki, bo tak jest z, z Banku Gospodarstwa Krajowego, to czy jeżeli coś było przewidziane w tej części pożyczkowej, to czy to w ogóle będzie o tym mowa, czy nie. Więc to byłoby taka pierwsza uwaga i też, no właśnie tak jak mówię, dlaczego ta kultura to tylko miała na pożyczkach się opierać. Przynajmniej tak to wyglądało. Ten z przedsięwzięć, jakie, jakie znaleźliśmy, to prawdę powiedziawszy, bardzo nas zdziwił taki bardzo opisowy, publicystyczne hasło, czy główne zadanie, które mówiło, że będzie opracowany i przyjęty dokument programowy określający wsparcie sektora kultury i przemysłów kreatywnych. Znaczy, być może ja coś, czegoś nie wiem, ale według mnie takie dokumenty generalnie należą do strategii obowiązującej i opracowywanej w resortach i na podstawie takich dokumentów, które są, no, te dziedziny funkcjonują, więc trochę nas zdziwiło, że to trzeba było sięgać do Krajowego Planu Odbudowy, aby taki dokument opracować. Notabene, jeśli dobrze pamiętam, bo to trochę czasu upłynęło, to właściwie już go chyba nie można opracować, bo to powinno być opracowany taki program do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak, tak to miało być. No mamy, co, co jest wrzesień, tak? Więc nie wiem, czy już jest opracowany, czy wy opracowaliście Państwo, czy opracowaliście z, z środków, które, z którymi dysponujecie, no bo to miało chyba kosztować i dlatego było zamieszczone w Krajowym Planie Odbudowy. Więc po pierwsze ani nie ma jeszcze, no właściwie ani złotówki, ani, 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 ani obietnicy jakiegoś, jakiejś pożyczki. Mało tego, no nie ma wniosków przesłanych do, do Komisji Europejskiej, więc właściwie to my niczego póki co nie chcemy, więc może całe nasze posiedzenie dzisiejsze jest abstrakcyjne, no ale zobaczymy. Więc to, to nas tak jak gdyby trochę zaniepokoiło, że, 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 że miało coś być do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mało tego, no, przedsięwzięcie, które naszym zdaniem powinno należeć do codziennej praktyki pracy ministerstwa, ale jest wdrażane, nie jest, chcielibyśmy się dowiedzieć. I mm, ostatnie pytanie jest takie, czy by tam był jakiś zamysł inwestycyjny, w oparciu o muzeum, o, o, o oddział czy filię Muzeum Narodowego w Krakowie. I to był jedyny taki tytuł inwestycyjny, jeśli ja dobrze pamiętam. No a przecież chyba jeszcze się nie wyczerpały potrzeby inwestycyjne Ministerstwa Kultury, nawet w ramach tego, tych rygorów czy tych ram, w których miał działać Krajowy Plan Odbudowy, bo rozumiemy, że Krajowy Plan Odbudowy był ukierunkowany w jakimś tam, no w jakiś, w jakikolwiek sposób, tak żeby on rzeczywiście realizował też pewne priorytety strategiczne. Mamy w strukturze u nas działalność kulturalna jest w jakiejś części podlega ministerstwu, w znacznie większej części podlega samorządom. <coughs> Organizatorami działalności kulturalnej są samorządy różnych szczebli. No, ja nie wiem, czy taki Krajowy Plan Odbudowy nie byłby szansą, aby wesprzeć w tych działaniach właśnie samorządy, które się na co dzień borykają z ogromnymi problemami i kłopotami, jeśli chodzi o zabezpieczenie potrzeb przemysłu, znaczy działalności kulturalnej. <coughs> Wokół tych czterech tematów, tych czterech pytań, oczywiście nie są one, nie jest to zamknięta lista, ale te cztery naszym zdaniem główne tematy, no chcielibyśmy uzyskać od Państwa dla tych czterech wątpliwości uzyskać odpowiedź. Jeśli te odpowiedzi czy te, te informacje byłyby obszerne, bogate, to z czasem poprosimy być może o przesłanie na piśmie, bo to dobrze jest mieć także materiał, do którego zawsze można sięgnąć, żeby zobaczyć, czy to, co było obiecane, jest realizowane. I ja dzisiaj na wstępie tyle. Oczywiście bardzo proszę o ustosunkowanie się do naszych pytań przez ministerstwo. Potem oczywiście rozumiem, że koleżanki i koledzy posłowie będą mogli pytać, dopytywać, polemizować. Zobaczymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani przewodniczącej i proszę teraz o zabranie głosu przez pana ministra Jarosława Sellina. Proszę bardzo, panie ministrze.
O, już jest. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.